Witajcie, kochani. Jeden z moich posługujących uświadomił mnie, że zbliżają się święta i wypadałoby pozdrowić wszystkich w związku z tymi świętami, świętami śmierci i zmartwychwstania Pana Jezusa. Zacznę od tego, że śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa to jest coś wspaniałego, dlatego że pokazuje nam, jak bardzo kocha nas Bóg i śmierć, i pokazuje nam też, jakie wspaniałe dary otrzymujemy, no między innymi, że zmartwychwstaniemy, że będziemy mieć życie wieczne. Ale z drugiej strony ja bym powiedział, że co to jest ta śmierć Pana Jezusa? To jest tylko naprawienie błędu upadku Adama. To, co zepsuł Adam, co utracił Adam, Pan Jezus poprzez swoją śmierć odkupił, a w swoim zmartwychwstaniu przywrócił nam oraz obdarzył nas tym wszystkim, co miał w podarunku dla nas, gdy według pierwotnego planu, gdyby przyszedł do raju i tam w raju jako potomek Adama i Ewy wcielił się z Najświętszej Maryi Dziewicy. A więc co chciał przynieść do raju, a teraz przyniósł do Nazaretu w swoim wcieleniu i, i nam przynosi już w zmartwychwstaniu wszystkim, którzy przyjmą wiarę i chrzest. Co nam przyniósł Pan Jezus, oprócz tego, że nas, że nam, że nas odkupił od winy Adama? Przynosi nam to, co na wschodzie nazywa się przebóstwieniem, a na zachodzie chyba bardziej udziałem w, bus- w boskiej naturze Chrystusa, w boskim duchu, udział, udziale w boskim duchu, udziale w boskim życiu, w boskim charakterze i świętości, udziale w boskim królestwie Jezusa Chrystusa. To wszystko, co osiągnął Chrystus poprzez unię hipostatyczną i swoje posłuszeństwo ludzkie, unię z boską naturą Syna Bożego, to, to wszystko, to wszystko przekazuje nam w zmartwychwstaniu. A więc są to wielkie dary. Ale jeżeli popatrzeć na to jeszcze głębiej, to okazuje się, że to ta śmierć i zmartwychwstanie nie są wcale najważniejszym i przyjście w ogóle Chrystusa i też Jego właśnie zmartwychwstanie nie są wcale najważniejszym motywem. Najważniejszym motywem jest to, że Bóg, gdy nas stwarzał, już nas uczynił dziećmi Bożymi.
A więc byliśmy stworzeni w ten sposób. <clears throat> No, w ten sposób byliśmy stworzeni. Jako dzieci Boże. Przez, co się stało przez grzech Adama? Przez grzech Adama my nie przestalibyśmy, nie przestaliśmy być dziećmi Bożymi, tylko utraciliśmy dom, utraciliśmy radość, utraciliśmy mm, życie jako dzieci Boże, ale dalej byliśmy martwymi dziećmi Bożymi, dziećmi, które się zagubiły, dziećmi, które odeszły daleko, jak marnotrawne, od domu Ojca. I teper Chrystus, gdy przyszedł, zaczął to wszystko naprawiać. Zaczął nas szukać przez swoje wcielenie, a przez swoją śmierć odkupił nas od gniewu Bożego, od sprawiedliwego wyroku Bożego, zapłacił długi i przywrócił, odnalazł nas i przywrócił nas do życia. A następnie przywrócił nas do domu Ojca i znowu na, na, tym, na tej uczcie, na bankiecie znowu siedzimy za stołem radośni jak dzieci Boże. I w zmartwychwstaniu swoim On jeszcze nas uwznioślił jako dzieci Boże, bo przekazał nam udział w boskich duchach, naturach, życiach, sprawiedliwościach, świętościach, charakterach, królestwach. A więc nasze dzieci, dziecię, dzieciństwo stało się, powiedzmy, takie. No to czego ja wam chcę żyć, życzyć? No żebyście się tym cieszyli. Właśnie, żebyście się cieszyli przede wszystkim tym, co uczynił dla was Bóg Ojciec, że jesteście Jego dziećmi, oraz Bóg Syn, który zmartwychwstał jako człowiek i nie tylko nam przywrócił dom, przywrócił Ojca, przywrócił życie dzieci Bożych, bo dzieciństwo Bożego nam nie musiał przywracać, ono było w nas cały czas. Ale przywrócił nam i dodał nam jeszcze te, te, te boskie udziały. No żebyście się cieszyli tym, a także żebyście chodząc po waszych wielkomiejskich uliczkach czy małomiasteczkowych ulicach, prospektach, jakichś takich galeriach i deptakach, rynkach, żebyście cieszyli się tym dzieciństwem Bożym, tak uwznioślonym przez śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa. I żebyście pozwolili Duchowi Świętemu coraz bardziej w tym dzieciństwie Bożym wzrastać, um, coraz bardziej, wysoko, wysoko, jak Dedal i Ikar bez strachu już, bo słońce okazało się sprzyjające. No do tego wam razem z tym misiem, prawda? Życzę na te święta. Wszystkiego najlepszego.